Halo. Witam wszystkich. Jestem Marcisław, wy jesteście wy. To są dobre rzeczy, moi drodzy, dobre rzeczy. Wspaniałe rzeczy. Co to jest? Kangurek Kao jedyneczka. Który ma lekkie problemy z nagrywaniem, jak widzicie. Chyba niestety tego napisu z góry się nie pozbędziemy. Napisu tej rameczki. Dlaczego ta kola taka wielka jest? Nieważne, już nie żyje. <clears throat> I ała moje uszy. Tak będzie dobrze, co nie? Sterowanie jak wygląda? Gramy strzałkami, shiftem się obracamy. Postaw, czyli zastaw się, a postaw się. Stawianie checkpointu, bo tutaj stawiamy sami checkpointy. Patrzenie, strzelam, że... A, wiem, to jest zrobienie lornetki z paluchów. Nie mam zbyt giętkich łap, żeby coś takiego <laughs> zrobić. Dobra. Uderzenie rękawicą Ctrl, uderzenie ogonem Alt, rzut rękawicą prawy Shift. Trochę niewygodne, ale spoko. Krok w lewo Z, krok w prawo X, spacją skok, kamera z tyłu Home. Spoko, zadziała, ale ta muzyka jest dobra. I chwileczkę, czy tutaj są jakieś ustawienia wideo? Nie. Musimy żyć z tym. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzać ten pasek na górze. Ja to może jakoś do przyszłego razu rozciągnę, żeby ten pasek był troszeczkę wyżej. Mogę to zrobić. Ale teraz nie, ponieważ nagrywam to prosto z pulpitu. No. <clears throat> W ogóle taka ciekawa sytuacja, bo włożyłem płytę do napędu i okazało się, że... Pokazałem to na streamie, ale pokażę wam jeszcze raz. Znaczy, pokażę wam jeszcze tutaj. To jest jedna z moich pierwszych gier. Ona jest okropnie zestarzała.
Ona działa. Zainstalowałem ją z płyty, ale strasznie głośno ta płyta chodzi w napędzie, więc stwierdziłem, że po prostu ją zdampuję. Czyli no, zgram sobie obraz. To jest legalne. Taki sposób tworzenia romów jest legalny. Jakby ktoś się coś pytał. Dobra, gramy. Normalny, łatwy, trudny, normalny. Pamiętajcie, zawsze normalny. Mój pierwszy poziom, mój ulubiony. Trochę głośniej. I tak jest git. Nie wiem, czy czasem sobie nie przestawię trochę tego sterowania. Jest jakieś kroki, sroki. Wiem, że da się te tutaj rozbijać, a może nie? Może to nie te. Dobra, nieważne. Zaczynamy grę. Gramy jako... To jest chyba jedyne miejsce, w którym Kao wydłuża sobie szyję, co nie? Nigdy później już chyba nie korzysta z tej zdolności. Zawsze wyglądało zabawnie, no. Pamiętajcie, że kangury są bliskimi kuzynami żyraf. Czy muzyka nie jest jednak trochę za głośno? Troszeczkę ściszę, weźmy kursor z tego. Okej. Te monetki trochę jak grosze wyglądają, nie myślicie? Ła. Dobra, muszę się nauczyć walki. Ła! I zrobić naprawdę coś z tym paskiem na górze, bo zakrywa nam kawałek serduszka. O, mówiłem, że da się jej rozwalać. A! Się respią? Warto pamiętać. Okej. Jest to... Swoją drogą Kangurek Kao jest bardzo starą grą. Jest to gra polska. To, że jest stara, możecie poznać po tym, że znajduje się tutaj logo lem. Dystrybutora, który już dawno nie istnieje. Dobra, zbieramy monetki. Ogólnie gra nie jest długa. W ogóle dlaczego jest ta gra, a nie jakaś inna, bo możecie o tym nie wiedzieć, bo trochę zepsułem system. Sprawa wygląda tak, że... To jest coś chyba... A, checkpoint. Taki checkpoint Charlie. Sprawa wygląda tak, że miał być... Że był sobie Spoderman i Spoderman się skończył. I jak się Spoderman skończył, to zrobiłem ankietę w ostatnim odcinku, jak zawsze. Co 50 monet dostajemy żytko. Fajnie. O! Nauczyłem się. Dobra. Dużo z tego pierwszego poziomu jeszcze pamiętam.
Ale nie wszystko. Muszę się rozejrzeć na internecie za jakimś patchem na nowe systemy. Za widescreenowym patchem. Na pewno takie rzeczy są, bo... Ła! No i moje perfekt przejście już poszło się dawno. <laughs> Już na samym początku, przy pierwszym przeciwniku. Mam. Okej. Ej, jeszcze raz mnie coś trafi, padnę. Wolałbym tego nie robić. Dlatego chciałbym przeżyć. Ej, kojarzę, że tutaj było troszeczkę inne miejsce. Goni mnie! Nie dogonił mnie. A, no tak, tutaj. Ej, muzyka z pierwszego poziomu. Wiele wspomnień. No, te spadające klocki. Ogólnie Kangurka Kao całego chyba nigdy nie skończyłem. A może jednak? Co on zrobił? Okej, dobra. Całkiem nieźle jak na prawdziwego bossa Passione. Wow. Ta idlowa animacja była straszna. W sensie, no, ja się przestraszyłem. O, nie zrobiłem checkpointa w ogóle. Mogłem zrobić go tutaj. Zaczynam od początku. A niech będzie, najwyżej trochę dłużej będzie to trwać. I dobrze, niech to trochę potrwa. Jakoś nie potrafię się zgrzebnąć do tego, żeby rozpocząć temat o gierce, a gierka jest no wspaniała. Jest to pełnoprawny polski platformer na poziomie Super Mario Bros. Do Super Mario 64. Wyszedł trochę później, ale no deklasuje konkurencję. No to nie ma lepszej platformówki 3D niż Kangurek Kao. Po co ja to wlazłem? Monety się nie wracają. Ła!
Dobra, nie idzie mi wcale ta walka tak dobrze. Postawmy enterem? Tak, enterem. Postawiłem checkpoint. Jest dobrze. No ale nieźle już na pierwszym poziomie życie stracić. Nie powiem, że ta gra wygląda tak dobrze, jak ją zapamiętałem. Może w troszeczkę wyższej rozdzielczości ją zapamiętałem, ale poza tym jest identyczna. O, o, o. Jakimi guzikami to się robiło? Jeżeli nacisnę num 0, to wyłączę nagrywanie, więc nawet nie mam zamiaru próbować. A, widać. Jak się trochę podskoczy, to widać, że tam są te kolce i gdzie one tak właściwie są. Dobra, nie zawsze widać. Bo czasem jest się ślepym. Dobra. Ostatnia monetka. Sprężyna do zapieprzania. I zapieprzamy. Ej, tu jest niespodzianka. Ciekawe co? Śmierć? No, kolejna sprężynka. Do zapieprzania. W ogóle dlaczego gramy w pierwszego Kangurka Kao? Bo wzięło mnie na wspominki. Dlaczego? Bo na Dzień Dziecka udało się sfinalizować pewną część takiej polskiej inicjatywy pod nazwą Bring Kao Back. I część druga, czyli runda druga, trafiła na Steama. I w dniu właśnie Dnia Dziecka można było ją dostać za darmo. Teraz jest za 7 zł, więc mała różnica. Co potem? No, mam nadzieję, że ostatecznie wszystkie części Kangurka Kao trafią na Steama. I organizatorzy tej akcji mówią też nawet coś, że może jakaś nowa część? Tak wiecie, my nic nie obiecujemy, ale może jakaś nowa część kiedyś się pojawi. Ja bym był nawet chętny. Dobra, i tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Nie, zrobimy jeszcze jeden poziom. Bez drugiego poziomu grać to tak jakby w ogóle nie grać. O, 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 jaki sekret. Pamiętajcie, jak zawsze jak włączacie grę, to sprawdźcie, co jest za wami. <clears throat> To jest pierwszy nawyk, jakiego uczą się testerzy.
O ten poziom. Ale ta kamera mi się zablokowała. Ja muszę sobie tą muzykę całą zgrać do folderu i zapętlić. Będziemy ją sobie odtwarzać na live'ach. Swoją drogą to jest drugi level. Już mamy śmiercionośne upadki zabierające całe życie. To już chyba wolę trzeci level i jego ciężkość. Powiem wam, że trzeci level zazwyczaj był tym, na którym kończyłem w moim sześcioletnim życiu. Dlaczego? No, zobaczycie, bo dzisiaj mam zamiar chyba jeszcze szósty level przejść. Ha! No. W ogóle jak działają te rękawice? Może później dopiero zobaczymy, na razie mi się nie chce ich zużywać. Z drugi level mamy tylko 3, więc wygląda na to, że są bardzo wartościowe. Chyba sobie przemapuję to sterowanie. Byłoby fajnie sobie ustalić te guziczki na tak na przykład Z, X, C. Wiecie, typowo. I AS jako strajfowanie. Tam byłem? Tak, stamtąd przyszedłem. Co to jest? Dźwignia? Tak, dobra, okej. Przekładnia, żeby otworzyć sobie przejście. Czasem reaguję z dziwną latencją na skok. Ale tylko na skok. Wszystko inne działa idealnie. To pewnie ma coś związanego z animacjami, które właśnie odpala. Nie może w każdej klatce animacji zmienić akcji. Przynajmniej na to wygląda. Mówię tylko co moje zdolności obserwacyjne mi mówią. O, wyleczyło mnie. I dźwignia, która z jakiegoś powodu jak na nią skoczymy, to podnosi się. W sumie to mnie nigdy... Nie, na pewno mnie to zastanawiało za młodu.
Okej. Prawie spadłem. O, tu się otworzyło przejście. Do bonus stage'a. Ej, nie pamiętam go. Mam przeskakiwać, tak? Aha. Spoko. Ej, fajny ten bonus stage. Nie łapię wszystkich monetek, bo żeby to robić, bym musiał się zatrzymywać. Ła! Ej, jeszcze raz mnie trafi, jestem skończony. A nie, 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 nie. Ale to przecież te kamienie dało się rozwalić. Wypadałoby chyba postawić sobie checkpointa. One się chyba nie przenoszą między levelami, więc lepiej by było użyć go raz. Ale to jest już chyba sam koniec mapy, więc zachowamy to. Spalony. Te kryształy były dla mnie zawsze takie wow, ładne. Koniec. I tak oto kończymy na dzisiaj, co nie? Zapisz stan gry. Załaduj stan gry. Kao1.sav. Okej. Wejdźmy do menu głównego, bo czemu by nie jest piękny. Dobra, tutaj kończymy na dzisiaj, bo tak, bo czemu by nie, bo mogę, bo mnie stać, bo ta seria będzie trwać strasznie krótko, jeżeli ją przejdziemy tak na parę odcinków, bo ona jest strasznie krótka. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochani dzieci Boże, jak znacie się na patchowaniu Kangurka Kao, bo graliście w ostatnich paru latach, to możecie się wysłowić. Skąd zdobyć patche. Ja przy okazji sobie pogooglam, ale to dopiero jutro, bo dzisiaj już chcę iść spać. Siema.